A więc tak, co to jest? Na niektórych firmach dużych, spedycjach przede wszystkim, no ale i dużych firmach, dostaje się taki oto właśnie pager. Tak on wygląda. Jak on działa? Działa w ten sposób, że na bramie meldujemy się przed wjeżdżając na daną spedycję czy na daną firmę. I teraz zależy. Na niektórych firmach lub spedycjach zostawiamy C M R-kę na bramie, a na niektórych nie zostawiamy C M R-ki, tylko dopiero dajemy C M R-kę pod rampą, gdzie się rozładowujemy, lub nawet idziemy do biura tutaj już na terenie yy, spedycji lub firmy, ale wracając do pagera. Na bramie za to dostajemy taki pager. Przeważnie dostajemy mapkę, gdzie mamy wjechać i stać na parkingu. No i teraz wjeżdżamy, stoimy na parkingu i właśnie czekamy, aż ten pager zapiszczy. I wtedy, jeżeli on już zapiszczy, to odpalamy silnik i jedziemy już pod daną rampę. Jeżeli jesteśmy już na terenie firmy lub spedycji, a jeżeli jesteśmy na parkingu przed firmą lub spedycją, to wtedy jedziemy w kierunku bramy i wjeżdżamy na załadunek lub rozładunek. Oczywiście trzeba należy pamiętać, że przy wyjeździe należy ten pager oddać na bramie, żeby nie pojechać z tym pagerem. Ok, więc ja czekam teraz, aż ten pager do mnie zapiszczy. Jak zapiszczy, to jeszcze postaram się szybko załączyć yy, nagrywanie i nagrać, żeby pokazać, jak to właśnie wygląda. No i zaczęło właśnie piszczeć, więc yy, ja się zbieram. H. Więc ja się zbieram i, i jadę. Dobra, pager zadzwonił, więc jadę. Pogoda jest taka, jak widać. Zaczął, zaczął śnieg padać z wiatrem. Box, box. Rampa, Rampa numer osiemdziesiąt trzy. osiemdziesiąt trzy, rampa numer osiemdziesiąt trzy. Dobra, rampę widzę. No i jestem, idę właśnie w kierunku auta swojego. Stoję na samym końcu, dlatego że jak przyjechałem tu w piątek, to cały parking tutaj był zajęty. A no i musiałem tam na samym końcu stanąć. To później się porozjeżdżały chłopaki, no ale że ja robię pauzę, nie mogę ruszać auta przez czterdzieści pięć godzin, więc stoję cały czas tam sam na samym końcu. Tu jest fajnie jasno przy ciężarówkach, szczerze powiem, wolałbym tutaj stać, no ale stoję tam. Na razie wszystko w porządku, dwie noce minęły, nic się nie przytrafiło, wszystko jest ok, więc myślę, że do jutra to też się nic tu nie wydarzy. No kolejny dzień trasy, jestem załadowany już.
In my dreams, God is talking to me.
Tu jest akurat stacja Shella i duży parking, który nazywa, nazywa się Autohof. No tutaj ten parking nie jest za darmo, kosztuje jedna doba dziesięć euro. Kosztuje dziesięć euro, z tym, że te dziesięć euro można iść normalnie, później sobie, bo tam jest restauracja i można iść sobie to wybrać yy, jako jedzenie. Za te dziesięć euro można sobie iść kupić jedzenie po prostu.
An actor or musician, dreaming all these years, finally the right decision. I can't breathe, my mind is wide open. Nightmares in the night bed sheet like an ocean. Sleeping deep, I can hear God speak. Your life in my hands, check the Bible, read and preach. My eyes open, begin to realize I'm still in.
No właśnie zbliżam się do autostrady A pięć. Teraz znajduję się na autostradzie A sześć. Za trzy i pół kilometra będę zjeżdżał na autostradę A pięć.
God is talking to me. In my dreams, I am down on my knees. In my dreams, I'm begging you, please. Let my soul rest in peace. Life is too short, too short to live in anger. Can't stand these negative vibes. Life is too short, too short to live with danger. Please help me, God, to survive.
No za chwilę chcę wyjechać, ale tu się jakiś młyn zrobił, widzę. Nie wiem, co się stało. Jeszcze sobie tylko sprawdzę, jak wygląda to miejsce, gdzie tam jadę. Czy podjeżdżać pod firmę, czy gdzieś na parkingu spać.
Sto metrów lekko w prawo.
No i właśnie zjeżdżam z autostrady A pięć na landówkę B pięćset.
Osiem kilometrów prosto.
No i tą landówką dojadę do granicy do Francji. Zbliżam się do granicy, jestem właśnie na tej landówce B pięćset. Tutaj ta zielona kreska to jest y, granica. No jeszcze dwa kilometry i, i będę na granicy. No, zbliżam się do granicy. Tutaj jest y, remont tej granicy i jest ruch wahadłowy. Akurat trafiłem, widzę, na zielone i mam nadzieję, że zdążę, bo tutaj dosyć długo się czeka. No. dziesięć piętnaście minut można tutaj stracić, a no czasami dziesięć piętnaście minut to dużo, żeby dojechać gdzieś do parkingu czy gdzieś, to może braknąć później. Więc jak jest zielone, to ja się bardzo cieszę. Nie zwalniam, tylko wjeżdżam też, żeby zdążyć.
Granica państwa pięćset metrów.
No i tak to, to wygląda teraz. Jest tu remont.
No ale zaś muszę powiedzieć, że im to bardzo szybko idzie, bo widać zmiany. Co, nie, nie zawsze tędy przejeżdżam do Francji, w, w kilku miejscach granicę przekraczam, ale za każdym razem jak tutaj przejeżdżam, to no widać postępy, widać.
Granica państwa pięćset metrów.
Na pewno za jakiś czas, jak będę tędy jechał, będzie to wszystko już skończone, to jak nagram filmik, będzie można porównać, jak wygląda teraz, a jak będzie wyglądać po skończeniu ta granica. No fajnie, że trafiłem na zielone, że nie muszę tam stać, bo mówię, jest ruch wahadłowy, trochę czasu to zajmuje później. Jest troszkę ciasno, tutaj trzeba dużymi łukami to brać, żeby naczepą po tych betonach tam później nie targać. No i właśnie w tym, w taki oto sposób znaleźliśmy się we Francji. Już jest teraz Francja. Po lewej stronie są jakieś, są, tutaj są jakieś zapory, jakieś rozlewisko duże i zapory. No a ja jadę teraz, kieruję się na autostradę A trzydzieści pięć, później kawałek na płatną autostradę A cztery, później będę się kierował na lądówkę N cztery.
Zwolnij.
No tutaj teraz fajnie widać po niemieckiej stronie autostrada, po francuskiej stronie autostrada, na środku ta przerywa, przerywana linia zielona to z czarną przerywa, przerywaną linią to granica, a ja tutaj ten punkcik to ja i się właśnie yy, przesuwam tutaj od Niemiec do Francji, do, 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 no we Francji do autostrady właśnie A trzydzieści pięć. Fajnie teraz wygląda właśnie. No i dojeżdżam już właśnie do, do zjazdu, do autostrady. Tu po lewej stronie już, yy, już widzę autostradę. Bardzo często tą autostradą tutaj jeżdżę.
Za trzysta metrów prosto. Za sto metrów prosto.
Tam w prawo było w kierunku, autostrada prowadzi
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
w kierunku, w kierunku Niemiec, jakieś trzydzieści niecałe kilometrów stąd są Niemcy, w tamtą stronę, a,
Zakręt w prawo.
a w lewo, tam gdzie ja jadę, to jest kierunek Strasburg, kierunek Paryż, no,
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
no i mój kierunek, ja się kieruję na Nancy.
trzydzieści dwa kilometry prosto.
No i właśnie już jestem na autostradzie A trzydzieści pięć we Francji. No i właśnie teraz wjeżdżam na autostradę A cztery, czyli przeskakuję z autostrady A trzydzieści pięć na autostradę A cztery, ujadę kawałek i tam za chwilę będzie odcinek płatny autostrady A cztery. Na tym odcinkiem pojadę też jakiś tam kawałek i później będę odbijał na landóweczkę. Tu jest teraz bardzo ładne takie miejsce tej trasy. No a oprócz tego, że ładne miejsce, no to troszkę pogoda się popsuła. Tam chwilę grad padał. No ale ja już się przyzwyczaiłem do tej pogody, że ona jest taka zmienna. Nie ma się co tam przejmować, że pada grad czy deszcz, bo za pół godziny czy za godzinę może słońce świecić, także taka pogoda tutaj jest po prostu w kratkę. Ogólnie nie pada, tylko jak się jedzie właśnie blisko za jakąś ciężarówką, to całe szyby się ma zachlapane. Wrażenie jest, jakby deszcz padał. Może troszeczkę jakaś tam mrzaweczka minimalna jest. Teraz trochę zaczyna padać. Akurat nad, nad, nade mną jest taka czarna chmura, centralnie tu nade mną. Ale zaraz może spod niej wyjadę. No i tak, zbliżam się do zjazdu. Zjazd numer czterdzieści cztery, to jest mój zjazd, którym ja będę zjeżdżał na landóweczkę.
Za czterysta metrów zjedź w prawo, prawy wyjazd.
No ale zanim zjadę, to jeszcze muszę zapłacić za autostradę, czyli muszę przygotować bilet, który mam przygotowany, tak zwany ticket. No i kartę.
Za sto pięćdziesiąt metrów zjedź w prawo, prawy wyjazd.
Że jak się nie zapłaci, to się nie wyjedzie. No niedobrze gdzieś ten ticket stracić, no. Nigdy mi się nie zdarzyło. Znaczy dziwne jest zgubić w kabinie ticket, no ale gdyby się coś wydarzyło, <laughs> żeby coś się z nim stało, no nie wiem, jak wyjechać wtedy stąd. Trzeba go mieć po prostu. Na wjeździe się bierze taki ticket i później przy wyjeździe się opłaca. Ja już pokazywałem, jak się to robi. Najpierw się wkłada bilet, później się w-, wkłada kartę i bierze się pokwitowanie. I tak wygląda opłata na bramkach tutaj we Francji. Sobie zawsze odpinam pas, żeby mi było wygodniej. Spuszczam całą szybę, ale nie za szybko, żeby mi nie wywiało tutaj właśnie tego mojego ticketu. Kiedyś otworzyłem szybę na całość, bo myślałem, że huragan tu jakiś idzie. Tak w całej kabinie zaczęło wszystko furgać. No i okej. Czyli najpierw ticket strzałką do przodu. Wszystko mamy tak jak ma być. Możemy jechać. dziesięć osiemdziesiąt zapłaciłem za ten odcinek i jedziemy dalej. Oczywiście pas z powrotem. Ja się teraz przejeżdżam z autostrady A trzydzieści trzy na autostradę A trzydzieści jeden
dziewiętnaście kilometrów prosto.
we Francji. Z prawej strony mijam miasto Nancy.
Zwolnij.
Kawałek pojadę autostradą właśnie A trzydzieści jeden i później wskoczę na landówkę N cztery, którą będę jechał praktycznie już do końca. Tam później tylko zjadę w lewą stronę na jakieś sześćdziesiąt kilometrów i już będę na miejscu. Do ko-, do, do, do celu mam, mam dwieście dziewięćdziesiąt osiem kilometrów dokładnie.
Zwolnij.
No i właśnie już jestem na tej autostradzie. W mieście Toul mijam taki po lewej stronie bardzo ładny kościół. Jakaś katedra to jest, nie wiem dokładnie. A więc tak, zakupy w Lidlu udane. Tu jest Lidl. Przyjechałem stamtąd, ale że nie miałem gdzie zaparkować, no to muszę teraz się przedzierać przez takie trochę krzaki. Nieduże na szczęście, nie jest mokro. Ale kupiłem całą reklamówkę, mam dwa chleby. Dwa chleby zwykłe, jeszcze ciepłe. I dwa takie tostowe, też bardzo dobre. To mi powinno już na ten, na parę dni starczyć. No może już do końca tygodnia zobaczymy. No a wracam teraz kawałek do ciężarówki swojej i jadę dalej. No i tu właśnie idę. Dostałem, dostałem namiary na tego Lidla od chłopaków z firmy. No ale nie wiedziałem, gdzie mam się zatrzymać, gdzie, gdzie jakiś najbliższy parking blisko. No i zdecydowałem się tutaj stanąć przy trasie. No nie było mi dosłownie ani nie dziesięć minut. No. Jestem z powrotem i jadę dalej. Bynajmniej zakazu tu nie było. No i zadowolony jestem bardzo. Co kupiłem chlebki dwa sandwichowe, bardzo dobre. No i te są, te jeszcze cieplutkie są. Te są jeszcze cieplutkie. No. Także do schowka. Tutaj. Fajnie, bo już mi się kończył chleb. Normalnie już bez chleba zostałem. A, a przecież jeść trzeba, nie? Nie zawsze się robi coś na ciepło, bo czasami tylko kanapeczki ma się, ma się ochotę na kanapeczki. Dobra. Trzeba jechać dalej. No tutaj troszkę tylko zboczyłem, dosłownie półtorej kilometra. Odbiłem.
Zaraz wskakuję z powrotem na swoją trasę i jadę dalej i mam chleb i, i bardzo dobrze. I jedzenia mam dużo, tylko mi chleba brakowało. Znajduję się teraz na drodze N cztery, to jest taka bardzo popularna landówka tutaj we Francji. Ona prowadzi aż do Paryża. To jest ciemno, nie za dobrze widać, ale dlatego nagrywam, żeby pokazać, gdzie na tej landówce tutaj kierowcy śpią. Bo tutaj nie ma takich dużych parkingów przygotowanych, jest kilka stacji małych, gdzie o tej porze już jest wszystko zajęte. Jest kilka parkingów prywatnych, gdzie kosztuje nocka dziesięć euro. I też nie zawsze są miejsca wolne. Najczęściej staje się w takich zatoczkach właśnie przy drodze, gdzie stoi się samemu albo maks we dwóch, no we trzech to już jest raczej, raczej rzadko takie zatoczki, maks dwóch, bardzo często samemu. No i ogólnie mi się za, za dwie i pół godziny kończy czas jazdy, czas pracy ogólnie. No i też gdzieś na takiej, na, gdzieś na takiej jakiejś zatoczce będę musiał spać. Nie wiem, czy uda mi się spać we dwóch, we trzech, czy gdzieś więcej, czy, czy sam. No ale to chcę pokazać właśnie, jak wygląda tutaj we Francji, bo nie zawsze się jedzie autostradą, że, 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 że są parkingi fajne. No i wiadomo, tu jest cały czas to ryzyko tego, tego paliwa, no raczej no ta N cztery jest, nie wiem, czy jest, może jest bezpieczniejsza niż ta, co ja stałem wtedy, co, co mi to paliwo yy, gwiznęli. No ale jest jak zwykle ryzyko, jest ciemno, kierowca zmęczony, śpi, nie, nie, no śpi, nie słyszy, no nie trzeba wcale żadnego gazu wpuszczać. Ja nie sądzę, że ja tam miałem jakiś gaz, spałem po prostu. Więc no tak to wygląda tutaj właśnie. Zobaczymy, jak już będę kończył, to o właśnie, teraz zbliżamy się do parkingu, właśnie stoi tutaj po prawej stronie, no jedna ciężarówka. Jest jeszcze miejsce, może jakaś druga dojedzie później. No ale stoi jedna, no tutaj nocuje kolega sam. No i mam nadzieję, że się jemu nic nie przytrafi, mi się nic nie przytrafi. Jak będę się zatrzymywał, to wtedy też pokażę, gdzie ja będę spał dzisiaj. No więc tak, dzień dobiegł końca, dzień dzisiejszy pracy. Godzina jest dwudziesta pierwsza szesnaście. Do celu mi zostało, miałem sześćset dziewięćdziesiąt, zostało mi pięćdziesiąt dwa kilometry.
I tak, z czasu jazdy, z przedłużonego do dziesięciu godzin zostało mi dokładnie siedemnaście minut. Z czasu pracy przedłużonej do piętnastu godzin zostało mi dokładnie pół godziny. I powiem tak, znalazłem bardzo fajne miejsce do, do nocowania. Zrobię pauzę dziewiątkę, żeby jutro na ósmą być na rozładunku. Czyli do piętnaście po szóstej rano. Fajne miejsce jest tutaj, jest tutaj no strefa przemysłowa. Także jest tutaj bezpiecznie, jest parę ciężarówek, są lampy. Tu się przytuliłem bliziutko do siatki. Nikomu tu nie przeszkadzam. Fajnie, bo tam przy trasie były same takie zatoczki pojedyncze, podwójne, kilka ciężarówek tam stało. Ale ja już jak nie muszę, to wolę nie stać w takich już miejscach, właśnie ciemnych zatoczkach. Tak wygląda ta strefa tutaj. No trochę ciemnawo, ale tu z przodu tam ciężarówka, tu jakaś firma, tu jakaś chatka, lampy. No także ja kończę na dzisiaj dzień. Coś zjem jeszcze, spać i jutro rano pobudka o piątej. No, dokładnie tutaj się znajduje ta strefa przemysłowa, o, obok mojej trasy.